Rozpoczynamy konferencję prasową. Dziękuję za przybycie. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, Fundusz Odbudowy, ratyfikacja środków z Unii Europejskiej to jedno z najważniejszych wydarzeń w tej kadencji polskiego parlamentu. Udało się nam doprowadzić do sytuacji, w której setki miliardów złotych zostaną wykorzystane w wielu różnych obszarach. Od edukacji po nowe technologie. Od budowania infrastruktury po przyjazne państwo pracownikowi i przedsiębiorcy. Ale jednym z głównych filarów odpowiedzialnego państwa, takiego, które powinno wyciągać wnioski z kryzysu pandemicznego, jest obszar ochrony zdrowia. Lewica, która poparła Fundusz Odbudowy, jeden z głównych stempli programowych postawiła właśnie tam, gdzie uważamy, że państwo podczas ostatnich kilkunastu miesięcy nie radziło sobie z pełną sprawnością, gdzie są największe zobowiązania i długi, gdzie pielęgniarki, personel medyczny, ratownicy często czują się przez państwo niezaopiekowani. 4 miliardy złotych na wyposażenie szpitali, ich modernizację i odpowiedzialne, ale i dobrze wydawane środki finansowe na wynagrodzenia to odpowiedzialność Lewicy, która została przypieczętowana ustaleniami i została na wniosek Lewicy wpisana do Krajowego Planu Odbudowy. Odpowiedzialność za to, żeby polska służba zdrowia służyła każdemu obywatelowi bez wyboru, bez względu na miasto i bez względu na to, jaką ma zasobność portfela. Odpowiedzialność Lewicy to 2019 rok i nasz program wyborczy, w którym mówiliśmy, Lewica zawsze będzie stawała po stronie obywatela, szczególnie tego pokrzywdzonego. W pandemii wiele szpitali sobie nie radziło. W pandemii często brakowało sprzętu. W pandemii mieliśmy, jak w soczewce, wyraz tego, o czym Lewica mówiła od lat. Polska służba zdrowia jest w zapaści. Trzeba skutecznie i konsekwencje ją z tej zapaści wyprowadzić. Po pierwsze, podwyższając wydatki na służbę zdrowia. Po drugie, modernizując cały system obsługi płatności w szpitalach. Po trzecie, doprowadzić do tego, żebyśmy mieli przyjazne ceny, chociażby za leki i nasza ustawa o lekach za 5 zł. Dzisiaj ruszamy z wielką akcją społeczną. W całej Polsce od dziś i przez najbliższe tygodnie będą pojawiały się takie oto billboardy, które będą pokazywały, ile pieniędzy z Funduszu Odbudowy, ile pieniędzy z Unii Europejskiej trafi na wniosek Lewicy do każdego polskiego szpitala powiatowego.
Takie konferencje, a przede wszystkim takie przesłanie będziemy głosili od Suwałk po Legnicę, od Świnoujścia po Mielec, w małych i dużych miastach powiatowych i z przekonaniem, że polska służba zdrowia może wyjść z kryzysu, a pod warunkiem, że i opozycja, i koalicja będą potrafiły współpracować. Nie ma koloru politycznego i flagi politycznej wbitej przed żadnym szpitalem powiatowym. To są społeczne szpitale, które powinny być dobrze zarządzane, mieć odpowiednio dużo pieniędzy i przede wszystkim dawać poczucie bezpieczeństwa Polkom i Polakom. Lewica takie przyrzeczenie złożyła, dzisiaj się z niego wywiązuje i będzie pilnowała rządu Prawa i Sprawiedliwości, żeby te wszystkie obietnice były spełnione, żeby te wszystkie narzędzia dla lepszego leczenia były skierowane do szpitali i żeby społeczeństwo mogło z nich korzystać.
Adrian. Szanowni Państwo, wczoraj byłam w Pułtusku, we wtorek byłam w Radomiu, w przyszłym tygodniu jadę do Ostrołęki, do Przasnysza i wszędzie tam wyjaśniam wszystkie kwestie związane z Krajowym Planem Odbudowy. Pytania, które się pojawiają, zainspirowane nieprawdziwymi informacjami. Czy Krajowy Plan Odbudowy to jest coś, co było głosowane? Nie. To jest, głosowaliśmy w tej chwili ratyfikację Europejskiego Funduszu Odbudowy, czyli przyjęcie tych środków. Krajowy Plan Odbudowy jest taką mapą drogową, która przedstawia obszary, w jakich środki mają być wydatkowane. Już na pewno wiele razy Państwo słyszeli, co Lewica wynegocjowała, ale powtórzę, 30% środków dla samorządów. Tego wcześniej nie było w żadnym dokumencie, ani unijnym, ani rządowym. Ten przepis, ta kwota pojawiła się dopiero po interwencji i negocjacjach Lewicy. Ja rozumiem, że może można było 40, może można było 80. Nie wiem tego, dlatego że nikt inny poza nami po prostu nie negocjował. Nikt inny nie złożył poprawek, bo każdy odpowiedzialny parlamentarzysta i parlamentarzystka wie, że żeby coś zmienić w ustawie, to nie wystarczy powiedzieć o tym na konferencji prasowej. Żeby wprowadzić jakieś przepisy, trzeba po prostu złożyć to na piśmie. I my jako jedyny klub, tutaj z kolei jeszcze muszę oczywiście oddać honor partii pana Szymona Hołowni, który też złożył te poprawki, po prostu to zrobiliśmy. Innym się, nie wiem, nie chciało, zagapili się, zapomnieli, termin uciekł. Zrobiliśmy to my. I dobrze się stało dla wszystkich tych gmin i powiatów, w których ludzie czekają na pieniądze, w których są szpitale, które są na pierwszym froncie walki z pandemią, szpitale powiatowe, które nie są bogatymi poliklinikami, które wykonują bardzo skomplikowane i dobrze wyceniane zabiegi z NFZ-u, tylko Te, które leczą najbardziej pospolite, ale powszechne również schorzenia, w związku z czym, które mają bardzo duże problemy finansowe. Te 850 milionów euro, czyli 4 miliardy złotych w przeliczeniu, przeznaczone na szpitale powiatowe, również znalazło się w Krajowym Planie Odbudowy dopiero po interwencji Lewicy. Wcześniej były to środki przewidziane tylko do poziomu szpitali wojewódzkich, a więc tych takich, które są lepiej doposażone już w tej chwili i które sobie po prostu lepiej też finansowo radzą. Szpitale w takich miejscowościach, które teraz odwiedzam na Mazowszu, właśnie są szpitalami powiatowymi i one bardzo, bardzo czekają na te pieniądze, bardzo czekają na pomoc, bo leczenie z COVID-u nie jest jedyną misją tych szpitali, bo ludzie nie przestali chorować na inne schorzenia, nie przestali chorować na wieńcówkę, na cukrzycę i te wszystkie choroby po prostu w tej chwili są zaniedbane. Dzięki tym środkom, które będą z Krajowego Planu Odbudowy, będziemy mogli również leczyć te choroby i pomóc tym szpitalom powiatowym. I jeszcze jedna rzecz. Komisja Europejska stoi na straży tych funduszy. Od 2004 roku, kiedy to Sojusz Lewicy Demokratycznej wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, nie słyszałam, żeby ktoś zarzucał, że fundusze unijne są w Polsce defraudowane, albo żeby taka czy inna partia, która wówczas rządziła, między innymi przecież w tym okresie rządziła Platforma Obywatelska, defraudowała, przekazywała na jakiś fundusz wyborczy te pieniądze. Nie. To są pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, czyli centralnie pochodzące z Europejskiego Funduszu Odbudowy, są środkami unijnymi, są dodatkowymi środkami, poza tymi, które oczywiście Polska jako kraj członkowski otrzymuje. 250 miliardów złotych jest częścią tych funduszy dodatkową na walkę z kryzysem gospodarczym po pandemii, ale w sumie środki z tej nowej perspektywy unijnej w tej chwili, perspektywy budżetowej, to jest 770 miliardów euro. I w tej chwili te środki będą tak samo kontrolowane, jak były kontrolowane w poprzednich latach. Komitet monitorujący, który został przez nas wpisany do Krajowego Planu Odbudowy, będzie takim samym komitetem, jak w poprzednich perspektywach budżetowych w ustawie wdrażającej te fundusze był powoływany. I też wtedy nikt nie miał zarzutów skierowanych do tego komitetu, że jest w jakiś sposób nieobiektywny. Natomiast to też dzięki Lewicy ten komitet został poszerzony o przedstawicieli Przedstawicieli samorządów, sejmików wojewódzkich. Zarządy wojewódzkie będą miały tam dodatkowych swoich przedstawicieli po to, żeby móc opiniować kryteria przyznawania tych środków. Tak samo jak miało to miejsce od 2004 roku w przypadku wszystkich funduszy unijnych. Bez pozytywnej opinii tego komitetu monitorującego nie będzie można uruchomić tych środków unijnych. Również ten komitet monitorujący będzie mógł się zwrócić do Komisji Europejskiej z uwagami o przyjrzenie się ewentualnym nieprawidłowościom. I Polska, tak jak każdy inny kraj unijny, ma prawo zawnioskować o zaliczkę z tego Europejskiego Planu Odbudowy dwukrotnie w ciągu roku. Więc to nie będzie tak, że nagle 250 miliardów spłynie na konto budżetu państwa i że Prawo i Sprawiedliwość sobie je wszystkie wyda nie wiadomo jak. Dwukrotnie w ciągu roku maksymalnie, przypominam. A środki będą wydatkowane do 2027 roku. Także również przez przyszły rząd, oby to był rząd złożony między innymi z parlamentarzystów i parlamentarzystek Lewicy. Głęboko w to wierzę i myślę, że zresztą po prostu tak będzie. Więc przyjęliśmy te środki jako odpowiedzialne ugrupowanie, odpowiedzialne za państwo, odpowiedzialne za przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków, naszych prawnuków, bo Polska tutaj będzie, w tym miejscu w Europie, będzie też państwem członkowskim Unii Europejskiej i mam nadzieję, że nikt z tej Unii Polskiej wyprowadzać nie będzie. I te środki unijne są potrzebne po to, żebyśmy nie musieli tłumaczyć naszym wnukom i prawnukom, że znowu musimy gonić ten dystans do krajów Europy Zachodniej, bo dziadek czy babcia pokłócili się z dziadkiem czy babcią kolegi z innego ugrupowania opozycyjnego i z powodu jakichś tam ambicji czy innych rozgrywek po prostu tych pieniędzy dla Polski nie przyjęli. Nasze wnuki nas będą z tego rozliczały po prostu, z tego, czy zachowaliśmy się odpowiedzialnie i czy zachowaliśmy się w stosunku do przyszłych pokoleń racjonalnie. Bo jeszcze na koniec tylko jedną z najważniejszych wytycznych tego Europejskiego Funduszu Odbudowy przyjętego przez Radę Europejską jest neutralność klimatyczna do 2050 roku. Te wszystkie zmiany, te wszystkie pieniądze, które zostają przekazane państwom unijnym, są na walkę z pandemią, ale są także na zmiany, radykalne zmiany systemowe, na to, żebyśmy odeszli od węgla, na to, żebyśmy budowali mieszkania niskoemisyjne, na to, żebyśmy stawiali na transport szynowy, a nie na transport kołowy, właśnie po to, żeby te pieniądze nie zostały po prostu przejedzone, tylko żeby Zmiany we wszystkich systemach gospodarek państw Unii Europejskiej były zmianami sprzyjającymi w walce z kryzysem klimatycznym. To jest naczelny cel tego Europejskiego Funduszu Odbudowy, o którym mam wrażenie wiele osób zapomina. To nie są pieniądze do zjedzenia, to są pieniądze do takich zmian, żeby nasze dzieci nie musiały w przyszłości toczyć walk o wodę. Dziękuję.
Dzień dobry. Proszę Państwa, ruszyliśmy w Polskę, żeby rozmawiać z ludźmi o propozycjach Lewicy, o naszej wizji rozwoju. Ja spędziłem ostatnie dni na wschodnim Mazowszu, w mniejszych miejscowościach. I wszędzie tam w rozmowach z ludźmi słyszę jedno zdanie. Polityka musi być dla ludzi. Polityka to nie jest zabawka, którą bawi się grupa polityków na Wiejskiej. Polityka to nie są tylko przepychanki, to nie jest partyjniactwo. Polityka to są decyzje, od których zależy to, jak będziemy żyć za 5, 10, 15 lat. I wszędzie tam, w Siedlcach i w Mińsku, w Kałuszynie i w Ostrowi, wszędzie słyszę od ludzi jedno: oczekujemy od was, że będziecie odpowiedzialni, że będziecie podejmować decyzje myśląc o nas, o naszej przyszłości. I tak działamy, tak zachowuje się Lewica, bo Lewica to jest polityka dla ludzi, a nie polityka dla polityków. Lewica to jest polityka, której celem jest lepsza Polska. Polska, której da się dobrze żyć, nie tylko w wielkich miastach. Dziś spotykamy się tu w Warszawie, to jest mój okręg wyborczy, ale ja wiem, mieszkając w Warszawie, że Polska nie kończy się na Warszawie, że musimy zadbać o mieszkańców mniejszych miejscowości, których przez długie lata zostawiono bez wsparcia i którzy, i to też słyszę bardzo często podczas tych rozmów, są bardzo rozczarowani ostatnimi latami rządów Prawa i Sprawiedliwości. Bo przypominam Państwu, że te fundusze unijne dla szpitali powiatowych, te pieniądze dla mniejszych ośrodków zdrowia, one będą tylko i wyłącznie dzięki determinacji Lewicy. Bo Prawo i Sprawiedliwość o tych mniejszych miejscowościach, o szpitalach powiatowych w swoich planach po prostu zapomniało. Udało nam się wynegocjować to, żeby te duże środki trafiły do szpitali powiatowych i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, bo znaczna część Polek i Polaków tam właśnie się leczy. Bo dla nich kontakt z ochroną zdrowia to jest kontakt z tym szpitalem powiatowym w ich miejscowości, z szpitalem w pobliżu. I to te szpitale trzeba w końcu porządnie wyposażyć. Trzeba w końcu zadbać o to, żeby były środki na infrastrukturę, żeby pomóc im w tym, żeby podnieść standard opieki zdrowotnej. Bo wszyscy Polacy mają prawo do porządnej ochrony zdrowia, niezależnie od tego, czy mieszkają w dużej czy w mniejszej miejscowości.
Takie billboardy jak ten, który Państwo widzicie za nami, pojawią się w całym kraju, ale to mniej istotne. Istotniejsze jest to, że posłanki i posłowie Koalicyjnego Klubu Lewicy i z Razem, i z Sojuszu, i z Wiosny, i z PPS-u ruszają na spotkania do tych mniejszych miejscowości. Będziemy rozmawiać o wizji lepszej Polski. Polski, która jest sprawiedliwa społecznie i demokratyczna. Polski, która dba o wszystkich. Polski, która jest naprawdę Polską równych szans. Wierzę, że taką Polskę będziemy mogli zbudować po kolejnych wyborach i że te olbrzymie środki, o których mówiła przed chwilą Anna Maria Żukowska, to trzeba podkreślić. W większości będą to środki, które wyda już kolejny rząd, a nie rząd pana Morawieckiego, że te środki wydamy mądrze, że te środki wydamy odpowiedzialnie. Lewica w takich sprawach, kiedy chodzi o sprawy ludzi, kiedy chodzi o ochronę zdrowia, kiedy chodzi o szpitale powiatowe, chodzi o jakość usług publicznych, o pomoc dla pracowników, jest odpowiedzialna, jest i będzie odpowiedzialna. I będziemy tak postępować także w przyszłości, bo robimy politykę nie dla kilku dziennikarzy, po to, żeby oni byli zadowoleni. Robimy politykę nie dla kilku mądrych głów, żeby one były usatysfakcjonowane i nas po główce pogłaskały. My robimy politykę dla ludzi i w interesie zwykłych ludzi. Po to jest w parlamencie Lewica.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, jeżeli można. Dzień dobry, Dawid, tak, TVN24. Na początek mam pytanie, to jest teraz taka rywalizacja pomiędzy Lewicą a PiS-em, kto ma ładniejszy plakat, bo trochę to tak wygląda i jak rozumiem, one też będą jeździć po ulicach, tak jak te rządowe, i wisieć na budynkach w całej Polsce.
Lewica idzie drogą, która wyznaczył jej kurs programu wyborczego z 2019 roku. Blisko ludzi i w sprawach ludzi. Usługi publiczne, w tym służba zdrowia, to jeden z najważniejszych elementów, o który zawsze walczyliśmy i będziemy walczyli. Dzisiaj chcemy, żeby Polacy wiedzieli po ostatnich 2 tygodniach, że to nie są pieniądze partyjne, które mają przyjść z Unii Europejskiej, a pieniądze nas wszystkich. A obszar służby zdrowia to ten element, który powinien być przez nas wszystkich wspierany. Bez względu, czy jesteśmy z PiS-u, Lewicy czy Platformy Obywatelskiej. Ruszamy w teren i ruszamy ze spotkaniami. Te plakaty mają pokazywać, że inicjatywa Lewicy była warta gry, że inicjatywa Lewicy ma walczyć o zwykłych ludzi w powiatach, którzy korzystają ze szpitali powiatowych. Więc chodzi o to, abyśmy pokazali, że pieniądze z Unii Europejskiej to są pieniądze wszystkich Polek i Polaków.
Jutro PiS ma przedstawić Polski Nowy Ład. No to jest kolejny projekt z tych wielkich, Przekop Mierzei, plan Morawieckiego. Jak Państwo to odbierają? To jest ta gigantomania Prawa i Sprawiedliwości, czy raczej stawianie sobie ambitnych planów i celów?
Wszystkie środki finansowe z Unii Europejskiej, które mają być wsparte polskimi pieniędzmi po pandemii, to jest plan, który powinien być przez każdą ekipę rządzącą wdrażany. Gdyby rządziła Lewica, również taki plan odbudowy gospodarki po pandemii by zgłaszała. My już wielokrotnie wskazywaliśmy kierunki rozwoju dotyczące edukacji, dotyczące służby zdrowia, wskazujące na potrzeby modernizacji państwa, pokazujące, gdzie są błędy, bo przecież błędów wiele Prawo i Sprawiedliwość też przez ostatnie miesiące poczyniło. Ale taki program jest oczekiwany. Lewica go po pierwsze mądrze zrecenzowała,